Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Chrono Cross. <clears throat> Kapłanka Stina powiedziała nam, że możemy uzyskać legendarny element Chrono Cross poprzez połączenie dwóch rozpadniętych, że tak się wyrażę, części smoczej łzy, łzy miłości i łzy nienawiści. <clears throat> Przy okazji wspomniała, że jaskinia, w której można to zrobić, znajduje się dokładnie tutaj. Teoretycznie. Okej, skoro tutaj nic nie ma, a ona twierdzi, że tutaj można coś zrobić, <clears throat> to jest tylko jedna możliwość, która jest poprawna. Czy nie nasuwa się wam oczywiste? To, co w tej chwili powinniśmy zrobić, jeszcze się nie nasuwa. A co robimy przez całą grę? Skaczemy między dwoma wymiarami, bawimy się w różne zmiany w tych wymiarach, ratujemy ludzi. Tak. Jedna rzecz w porównaniu do teleportacji Lynxem <clears throat> się zmienia niestety po raz kolejny. Jest ta nieszczęsna animacja, której <coughs> przepraszam, której prawie nigdy nie pokazuję, bo jest irytująca, nudna i powtarza się 15 tysięcy razy. Cóż, tak czy jak przenieśliśmy się z powrotem do tego drugiego świata, w którym my nie istniejemy. I znów udajemy się do wodospadów smoczych bogów. Tym razem, co ciekawe, wydają się one trochę zamieszkane nawet. I co najważniejsze, jest to ołtarz. Czy to jest ołtarz wyznawców boskich smoków? A więc może Stina coś na ten temat wie. Jakbyś to powiedzieć. Nie potrzebuję jej pomocy. Położę tutaj jedne resztki. Wygląda na to, że jeszcze nie mogę tego zrobić. Okej. Tak czy jak, chodzi mniej więcej o to, że tutaj będziemy mogli uzyskać legendarny artefakt Chrono Cross. Uznawany przez niektórych za siódmy element w porównaniu do tych sześciu, które teraz są biały, czarny, żółty, zielony, czerwony, niebieski. <clears throat> Mało mnie obchodzi, że powiedziałem w zupełnie innej kolejności niż ktokolwiek inny by to powiedział. Tak. Została nam jeszcze jedna drobna sprawa do załatwienia, zanim pchniemy fabułę do przodu.
Jesteście ciekawi, o czym mówię? Udajemy się do Guldove. Po co? Ktoś się może spytać? Musimy znaleźć naszą przyjaciółkę Odlę. <clears throat> Z którą wcześniej walczyliśmy i która nie wierzyła nam, że jesteśmy nami. A dała nam coś, dzięki czemu będziemy mogli jej udowodnić, że to my, a nie ktoś inny. Jesteś tu? Cześć, Odla. Witaj, to mały sklep, ale możesz odpocząć. Poczekaj, pamiętasz, jak mi to dałaś? Ten niebieski kamień. Wygląda na to, że wróciłeś do swojego właściwego ciała. Ale teraz czas, żebym ja zrobiła to, co do mnie należy. Odla dołączyła do twojej drużyny! Czy powinienem? Oto jest pytanie. No zapewne nie. Nie. Może kiedy indziej. Ja będę cię potrzebował, to nie martw się, przyjdę bez wahania. A, tak czy siak. Teraz została nam już praktycznie tylko jedna rzecz do zrobienia. Brzmi ona: pchnąć fabułę naprzód. A przypomnieć wam, co trzeba zrobić, aby pchnąć fabułę naprzód? Udać się do Perłowych Wrót. Ale ponieważ gram na emulatorze, co zresztą chyba widać, i są drobne problemy z przejściem na drugą płytę. Tak, Chrono Cross jest zawarty na dwóch płytach, nie na jednej. Nie myślcie sobie. Ech. Ci panowie właśnie próbowali nam zasugerować, że jakiś smoczy artefakt, smocza łza mógłby pomóc. A tak, moja drobna pomyłka. <clears throat> Wydawało mi się, że skoro tam są ruiny Martwego Morza, też tu tutaj jak widać też są, to w takim razie musimy się udać do tego drugiego świata, aby przejść dalej. A jednak miejsce, do którego musimy się udać, znajduje się w naszym oryginalnym świecie, z którego pochodzi Serge. W sumie nie wiem, po co to zrobiłem. Ale nie wróć. Dobrze. Nie.
Z przyzwyczajenia, że czemu ja ląduję obok wioski Arni, skoro muszę iść na plażę? <laughs> Rozumiecie? Pomyślałby ktoś, że tyle czasu gram już tą grę, to mógłbym się przyzwyczaić. Ale nie, nie ze mną. Co do tego zawsze mnie ciekawiło, że Lynx niezależnie od tego, z którego do którego świata się przenosił, zawsze spadał z góry na dół. Ktoś mógłby się zasugerować, że te wymiary teoretycznie powinny być ze sobą połączone. W jakiś sposób, że na przykład jeden jest na dole, drugi na górze, ale jak widać tak nie jest. Z jednego do drugiego można spadać zawsze spadając w dół. Tak jak ruiny Morza Martwego w naszym świecie. Z tą drobną różnicą, że tym razem są tutaj zakłócenia przeznaczenia, czy coś ten deseń. Pozwolę sobie na zapis, co by potem się nie zagubić. Nie, nieważne. Najwyżej będę z tego korzystał. Zakłócenie. I uznaję cię za godnego wejścia do Morza Edenu. Niech droga będzie znana tym, którzy chcą zmierzyć się z przeznaczeniem. I tutaj to, co otrzymaliśmy jako protekcja sześciu bogów, zamienia się w bramę. Chyba tak to przynajmniej wygląda. <clears throat> Trochę wojowania się później docieramy do Morza Edenu, czyli tego miejsca, które było teoretycznie ruinami Morza Martwego w tym innym świecie. <clears throat> I teraz tak, mamy tutaj trzy wyspy, które musimy zwiedzić. Na każdej z nich znajduje się coś, co wygląda jak punkt zapisu. Lachesis. Odmierza nić życia. <clears throat> Nawiązanie jest tutaj do parek, tak to się odmienia? Już nie pamiętam. Też jak chodzi o parki, trzy boginie greckie, które jakby na to nie patrzeć, decydowały o życiu człowieka. Tutaj jest Atropos, czyli ta, która przecina nić życia.
Właśnie o tym mówiłem. <clears throat> Zaś tutaj jest teraźniejszość i Kloto. Ale tutaj zajdziemy dopiero w następnym odcinku.